Amerykańskie wojska opuszczą polskie bazy, bazy znajdujące się w Polsce do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Taką decyzję według wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, taką wizję ma podjąć Trump. No właśnie, dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, czy zatem Polska zostanie wystawiona, jeżeli po prostu wojska amerykańskie miałyby opuścić Polskę, co miałoby to oznaczać? Czy to oznacza zagrożenie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo państwa polskiego? Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. To jest bardzo ważne, że jest to wizja przepowiednia, przynajmniej na ten moment, kiedy to nagrywam, a nie stan faktyczny. I ta przepowiednia mówi o tym, że amerykańskie wojska opuszczą bazy w Polsce do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To w swojej wizji przepowiedni widział jasnowidz Jackowski. Trump podejmie taką decyzję. Trump powie, że to Europa musi stworzyć takie oddziały wojsko-, wojskowe, swoje wewnętrzne oddziały wojskowe do obrony. I według jasnowidza Jackowskiego to spowoduje, że w Polsce będzie, będą większe pobory do wojska, że zwiększą się właśnie tutaj pobory do wojska, więcej ludzi trafi tutaj do wojska, tak? No, muszę powiedzieć, że niezwykle jest to ciekawa wizja przepowiednia, ponieważ to jest jakby sama po prostu przepowiednia, ale interpretując tą przepowiednię, tutaj kryje się wiele kwestii ciekawych. O tym na przykład nie mówił jasnowidz Jackowski. Pierwsza kwestia jest taka, że dlaczego wojska amerykańskie nagle miałyby się wycofać z Polski, tak? Czy zatem w Polsce miałoby zagrażać jakieś gigantyczne niebezpieczeństwo, że te wojska amerykańskie byłyby wycofane w obawie o ich bezpieczeństwo, a z drugiej strony są to wojska, tak, to czego mają się obawiać? No mają po prostu być w czasach y, też niebezpiecznych, a nie tylko w czasie pokoju, tak? No to każdy głupi może, ja też mogę pójść po prostu ochraniać y, jakieś państwo, tak? Znaczy nie jakieś państwo, tylko Polskę w czasie pokoju, a jak będzie wojna, to nie, nie, no ale wiecie, jak jest wojna, to ja nie chcę po prostu w tym uczestniczyć, tak? Mogę chodzić po jednostce wojskowej, strzec bezpieczeństwa, ale jak będzie wojna, to nie, to, to ja pójdę do cywila, tak? No i teraz tak, druga sprawa też jest taka, przecież Polska zapłaciła stronie amerykańskiej już kilka lat temu, chyba to było trzy miliardy złotych, jeszcze wtedy jak był Trump prezydentem. No nie wiem, czy to już po prostu ta umowa nie wygasła, czy już ta kwota po prostu nie, nie wyczerpała się, tak? No bo też była umowa na jakiś czas, tego akurat nie wiem.
Więc tam była umowa taka, Trump się przecież cieszył, że Polska jako pierwszy kraj na świecie zapłacił za stacjonowanie wojsk amerykańskich w Polsce, tak? To jest jedna sprawa. Kolejna sprawa też jest taka, że przecież swego czasu Amerykanie wycofali swoje wojska na terenie Niemiec. A teraz jeżeli mieliby wycofać te wojska na terenie Polski, to znaczy, że co, można powiedzieć, Amerykanie, dowódcy wojskowi razem z politykami stoją nad mapą i mówią, nie, nie, Polska to już jest ziemia spalona X-em, zaznaczają praktycznie teren Polski. No właśnie, tak? Kolejna sprawa jest taka, czy na przykład nie dojdzie do tego, że Rosja zrzuci bombę atomową na teren Ukrainy i skażenie radioaktywne na przykład nie pójdzie na Polskę, w związku z tym to na przykład te wojska amerykańskie będą wycofane, bo Amerykanie na przykład zdają sobie sprawę, że Rosjanie planują to zrobić. Kto wie, tak? I no bo wtedy też zobaczmy sobie, jaka byłaby narracja w, w rządzie czy w społeczeństwie amerykańskim, tak? Po co żeście tam wysyłali naszych chłopaków, tak, do Europy? Wojna tam niby nie toczy się w tej Polsce, a oni przyjeżdżają w workach foliowych albo schorowani, tak, bo chmura radioaktywna poszła z Ukrainy na teren Polski i tak dalej. Więc może to, to być takie po prostu, tak, myślenie społeczeństwa amerykańskiego i też po prostu taka decyzja. No albo kwestia właśnie taka, jak tu mówi Jasnowidz Jackowski, że Europa ma się sama praktycznie tutaj bronić. Natomiast była też ciekawa taka przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że taka decyzja, ona tak naprawdę będzie jasnym sygnałem dla Putina. To będzie sygnał ze strony Trumpa, tak, że Trump jest w stanie zrobić krok wstecz, że jest w stanie się praktycznie cofnąć, e, tak, e, jeśli chodzi o e, po prostu tutaj działania, e, czyli pójść na pewne ustępstwa i tego samego będzie oczekiwał, oczekiwał tutaj Trump względem Putina, tak? Czyli Trump może powiedzieć tak: no, Putin, teraz ruch należy do ciebie. My tobie poszliśmy na rękę, wycofaliśmy wojska z terenu Polski. Teraz ty musisz pokazać, że na przykład w jakiś sposób chcesz doprowadzić do wstępnego chociaż pokoju, chociażby pokoju na terenie Ukrainy. No, tam jest inna też kwestia, że Jasnowidz Jackowski mówił, że Polska będzie przedmiotem e, właśnie tego pokoju, tak, że po prostu Rosja będzie sobie rościła też prawa do Polski, czy do pewnych terenów Polski, czy na przykład demobilizacja w Polsce, tak, czy na przykład wystąpienie Polski z NATO, takie będzie wysuwał roszczenia tutaj Putin, czy one zostaną spełnione, to już jest inna sprawa. Natomiast według jasnowidza Jackowskiego amerykańskie wojska opuszczą bazy e, wojskowe znajdujące się w Polsce do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Trump miałby podjąć taką decyzję. Trump powie, że Europa musi stworzyć takie, sama musi stworzyć takie oddziały wojskowe, tak? No to też jest ciekawa sprawa, także te właśnie po prostu oddziały wojskowe miałaby Europa stworzyć. No, tam też Jasnowidz Jackowski była taka wizja, mówi o tym, że właśnie Europa, czyli Francja, Niemcy, Polska stworzą takie oddziały wojskowe. To nawet nie będą oddziały NATO, tylko jakąś inną nazwę będą one nosić, tak? I one będą stacjonować po prostu właśnie w Polsce. Kolejna sprawa też jest ciekawa, jeśli chodzi o tą przepowiednię, bo historia pokazuje, że jeszcze nigdy, aczkolwiek zawsze może być ten pierwszy raz, ale jeszcze nigdy w historii nie zdarzyło się, żeby było tak, że tam, gdzie znajdują się wojska amerykańskie, gdzie stacjonują, żeby to państwo zostało zaatakowane, tak? Jeszcze tak się po prostu nigdy nie zdarzyło w historii świata. Eee, tak, czyli jeżeli po prostu Amerykanie, ich wojska gdzieś znajdują się na jakimś terenie, w kraju po prostu, tak, i, i, i w, to to państwo jeszcze nie zostało zaatakowane w takim kontekście, tak? Oczywiście zawsze może być ten pierwszy raz i Polska mogłaby być tym niechlubnym przypadkiem, aczkolwiek no, dotychczas tak nie było i też pol-, polscy politycy, tak, przywódcy, właśnie im tak bardzo zależało na tym, zabiegali o to, żeby te wojska amerykańskie stacjonowały w Polsce, bo jakby właśnie oni często właśnie wchodzili w, w, to, w tą kwestię, właśnie w, w to, co powiedziałem przed chwilą, tak, że jeszcze nigdy to państwo nie zostało zaatakowane tam, gdzie były wojska amerykańskie i to nie był to taki gwarant bezpieczeństwa, wiecie, to jest już, już tylko, jak tylko żołnierz będzie amerykański na terenie Polski, to już na pewno będzie sto procent bezpieczeństwa i tak dalej, tylko żeby ci Amerykanie stacjonowani w Polsce, nawet zapłacimy tam Amerykaniom, żeby sta-, tylko byle stacjonowali w Polsce, bo to jest gwarant bezpieczeństwa. No ja z tym zawsze byłem daleki od tego, tak, no bo zawsze może być ten pierwszy raz, to jest jedna sprawa, Polska zrobiła precedens, jeśli chodzi o światowy, za to, że zapłaciła za stacjonowanie wojsk amerykańskich w Polsce, aczkolwiek być może Trump będzie też oczekiwał tego od innych państw w przyszłości, tak? No więc zobaczymy. Czyli tutaj te wojska amerykańskie miałyby opuścić do kwietnia, czyli pewnie do Wielkanocy tutaj dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A może też jest inna sytuacja, może jest inna też jeszcze prawda, że na przykład w maju albo w czerwcu, czy w drugiej połowie roku ma się wydarzyć coś takiego strasznego w Polsce, że właśnie Amerykanie o tym wiedzą i chcą cofnąć po prostu te wojska, e, tak, żeby po prostu te wojska na przykład tutaj nie ucierpiały. No a tak mówię, no to te wojska powinny być nie tylko w czasie pokoju, a nie, no bo to też na pewno to będzie duży cios tutaj dla nas Polaków, tak, taki po prostu też taki afront, tak, bo no to tyle miesięcy te wojska były w Polsce, a teraz się nagle wycofali, no nie, no to tak się nie robi, tak, i tego. Więc to może być też taki po prostu tutaj społeczny odbiór, może być bardzo tutaj negatywny wielu Polaków. No wiadomo, niektórzy będą się cieszyć, że te wojska puszczają, ale te wojska nikomu nie wadzą, one sobie po prostu są w Polsce i tak dalej. Natomiast no, Trump miałby podjąć taką decyzję. Pamiętajmy, że Trump jeszcze nie podjął takiej decyzji, bo nie został zaprzysiężony, ale jak zostanie zaprzysiężony, to może podjąć taką decyzję i kto wie, czy to nie będzie jego jedna z pierwszych decyzji w momencie, kiedy już będzie po prostu oficjalnie zaprzysiężony na prezydenta Stanów Zjednoczonych, bo póki co jest prezydentem elektem, tak? E, więc no, kto wie.
I tutaj Trump powie, że to Europa musi stworzyć sobie takie oddziały wojskowe. Tak miałby po prostu tutaj powiedzieć Trump. E, tylko z drugiej strony, no tak, no wojska amerykańskie to są duże m, po prostu wojska, nawet jeżeli tutaj m, to nie jest tak, że wojska amerykańskie, nie wiem, połowa armii stacjonuje tu w Polsce i, i przez to Amerykanie mogą się mieć pe- pewne obawy. E, to jest pewne po prostu kropla w morzu, jeśli chodzi o te wojska. Ja zawsze mówię w ten sposób, przecież te wojska sprawdzają się, tak? Nie dość, że są w stanie pokoju, więc nic się nie dzieje, jadą do innego kultu- do innego kraju, inna kultura, języki, to tylko dla nich jest na plus niż po prostu cały czas bycie w koszarach wojskowych, w jednostkach wojskowych w Stanach Zjednoczonych, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.